Tak, teraz sfilmujemy pojenie gołębi, a później sfilmujemy karmienie gołębi. Najpierw napoimy. Tak. I teraz proszę zobaczyć, bo tu jeden ktoś miał problemy, że nie ma korków. Proszę se, niech se ten zobaczy, czy tu nie ma korków. O. Czy nie ma korków. Jakiś hodowca miał problemy, bo nie ma korków. Brakuje korków. Jak oni będą karmić? Proszę bardzo. Niech se zobaczy teraz, czy są korki i na drugi raz niech się zainteresuje tym swoim korkiem, a moich korków niech się odczepi. Proszę bardzo. A teraz będziemy puszczać wodę. Tu jest taki hebel, jakby ktoś chciał widzieć. Cak. I woda będzie lecieć teraz. Teraz idę załączyć światło, żebyście widzieli. Woda pomału se naleci, będą prawie pełne koryta. Koryta będą zostawione przez całą noc. Jedzenie będzie za chwilę, będziecie patrzeć, jak się karmi gołębie. Woda pomału leci, jeszcze jest mało. Jeszcze siorbią, ale za chwilę się korytka napełnią i o, coraz więcej tej wody nalatuje. Żeby mi to było ostatni raz, że my nie poimy gołębi, bo... A ten pierwszy tu co pije, to chyba jest od Stasia gołąb, tak mi się coś zdaje. Bo on jest bardzo spragniony. Stasiu, widziałeś, jaki twój gołąb jest spragniony?
Powoli leci woda, bo to są małe dziurki, ale, ale za chwilę będzie koniec. Proszę bardzo. Pogoda niby jutro ma być fajna do wypuszczenia, także bądźmy dobrej myśli. Jedynie co, to z tą trową tu muszą zrobić porządek.